Cześć, ja jestem Marcin, a to jest kategoria B. iPhone? Myśliwiec? Sleeper? Z ręki. Prius generalnie oznacza wcześniaka, coś wcześniejszego, ale takiego bardziej wyprzedzającego swoją epokę. I w 96 roku, kiedy u nas jeszcze jeździły Żuki, Nysy, duże Fiaty, Toyota zrobiła Priusa 1. No i był to brzydki samochód na bazie, co ciekawe, Yarisa w wersji amerykańskiej. Dwójka była już ciekawsza, Hollywoody tym jeździły, miała jeszcze 1.5 motor benzynowy, a dzisiaj będziemy oglądać Priusa trójkę z motorem benzynowym 1.8. 2010 rok, 298 przebiegu. Swoją drogą w 96 roku Prius 1 to było jakieś 40-50 km przed peletonem, jeżeli chodzi o konkurencję w temacie technologii. Według mnie dopiero Prius trójka rozkręcił temat hybryd Toyocie, nie tylko zresztą Toyocie, i pomógł Priusowi trójce też Auris, który pokazał, że samochody hybrydowe nie muszą być nudne, nie muszą być tak odważne, jeżeli chodzi o wygląd. Chociaż czy jest odważny, to już kwestia gustu. A dla tych, którzy lubią cyferki. Tu jest 1.8 Toyotowy, który normalnie ma w Toyocie 1.8 mają 130-140 koni w zależności od auta. Ten ma 98 czy 99, plus jeszcze jest silnik gdzieś tam właśnie tam elektryczny, który ma koni podobno 80, ale to się nie sumuje. Cała moc tego zestawu jest jakieś 130, chyba 4 albo 136 koni.
Co ciekawe, silnik elektryczny, silnik spalinowy pracuje w cyklu Atkinsona, chociaż są wersje, że w Otto, ale nie. A maska jest aluminiowa, a cyngielek od maski chowa się do maski. Tak odwrotnie. To jest kluczyk. Niepotrzebny. Co tu się dzieje ciekawego? Po kolei. Super, że jest all auto i to jest naprawdę prawdziwe all auto. Tutaj jest, to jest bardzo, bardzo podstawowa, myślę, wersja. Zwykłe sterowanie lusterkami i wysokością świateł. A tam niżej jest ręczny, nożny, nożny, ręczny. Tak się zwalnia, tak się zaciąga. I to tyle. <clears throat> No dobra, wsiedliśmy, to jak to się w takim razie ten bolid włącza. Tu jest guziczek. Jak teraz bym go nacisnął, to tylko nam się włączy zapłon, a żeby go włączyć, odpalić, włączyć, to auto się włącza. Hamulec. Klimę na razie wyłączę.
Arome starts recording.
I pokażę Wam tutaj po kolei, co się dzieje. Samochód jest włączony, gotowy do jazdy, mówi nam to napis ready. No tutaj to Wam nie będę mówił, paliwo, prędkość, chwilowe spalanie na takim, powiedzmy, tam słupku, wykresiku, akurat aktualny bieg, poziom naładowania baterii i tu jest Hybrid System Indicator, czy jedziemy spoko, czy nie spoko, czy mamy charging, czy mamy eco, czy mamy power. Oczywiście mogę sobie to zmienić z kierownicy, o czym zaraz Wam opowiem. Tu pokazuję spalanie z ostatnich 5 minut. Tu jakieś tam ostatnie rekordy, pasy, ustawienia. I tu jest pokazany w trakcie jazdy przepływ energii, czyli czy spalinowy napędza koła, czy spalinowy pomaga generować prąd na ładowanie baterii, czy elektryczny pomaga kołom, czy tylko ładuje baterię, bo tu też jest ten generator, nie tylko silnik elektryczny. To Wam pokażę w trakcie jazdy. Mam nadzieję, że będzie to widać. Wracamy do tego. Odnośnie tego wyświetlacza jeszcze, to jest wyświetlacz, a to wyświetlaczem nie jest. Wyświetlacz jest tam nisko, a tu mamy tylko taki rzutnik, taki jakby head-up, ale o tym za chwilę. Na kierownicy, <clears throat> poza tym, że mogę sobie regulować głośność, zmieniać piosenki, zmieniać, no powiedzmy tryb pracy radia, płyta, radio i tak dalej. Z drugiej strony mamy guziczki od sterowania właśnie tym wyświetlaczem. Cyk. I co ciekawe, no jeszcze mamy przebieg dzienny total. Mamy regulację temperatury. Jak sobie włączę tą klimę, To mogę sobie stąd guziczkiem regulować temperaturę. W sumie niepotrzebne, bo tak naprawdę kawałek dalej jest tutaj. Ale jak jest, to nie będę wyrzucał. I teraz mówiłem o myśliwcu. No to zobaczcie, co tu się dzieje. Jaki jest myśliwiec. Poza tym, że tam jest prędkość. Muszę znaleźć wysokość, żeby było to widać. I teraz jest to widać. Mamy taki prawdziwy head-up z prawdziwego zdarzenia, rzucany na szybę, nie na żadne patyczki, które tu wyjeżdżają. On jest rzucany właśnie stąd. I teraz tak, możemy sobie jasność tego head-upu regulować. Można dodatkowo jeszcze zmienić sobie to, co jest wyświetlane, czyli też ten wskaźnik ekojazdy, że tak powiem, można sobie dodać do prędkości, a jak kogoś to oślepia w nocy, może sobie to po prostu wyłączyć. Ja z tym jeżdżę, bo jest fajnie i możemy sobie też regulować tego wysokość. Jak ktoś siedzi wyżej, niżej, może sobie zawsze to do siebie dostosować. A jak już pod maską, no to zobaczymy, co tu jest ciekawego w takiej hybrydzie. Plastik, aluminium, tam normalny, zwykły silnik, tu jest falownik, który zmienia prąd tam zmienny na stały, stały na zmienny, nie mam pojęcia, nie znam się na prądzie. Tam gdzieś jest silnik elektryczny i generator do ładowania baterii. Komputer, bezpieczniki, płyn jeden, drugi, tutaj, tutaj. I po temacie. Nic strasznego. Aha, a czemu dali silnik benzynowy większy niż 1.5, który był wcześniej, czemu go zmienili na 1.8? Skoro tu ma być tak ekologicznie, Toyota sobie wyliczyła, że według badań, jakie tam przeprowadzili wśród użytkowników dwójek, dużo osób też jeździ w trasach podmiejskich albo ogólnie w trasach i się okazało, że takie 1.8 w trasie będzie paliło mniej niż 1.5 z racji niższych obrotów. Większe, mniej pali. To gdzie w takim razie jest akumulator? No już się domyślacie. Możliwe, że zaraz pokażę Wam, powiedzmy, że wadę też tego samochodu. O, właśnie to się dzieje. O, proszę bardzo. Hyc. I jest nie to, że nakapane, tylko nalane, bo woda powinna ściekać sobie tędy, tylko że niestety tutaj to przeszkadza i spada nam woda na roletkę i mokro. Muszę to ogarnąć. No jako tako ogarnąłem, no a akumulator jest tutaj. Hyc, tu jest schowek. A aku jest oczywiście tutaj. Ha, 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 ha.
To jak już tu jesteśmy, no to bagor jest taki sen, nie za duży, nie za mały. Tu jest schoweczek, tam jest całkiem pojemny, pod nim dopiero widać baterię, nic ciekawego, tu dodatkowy schowek. Światełko można zgasić i fajnie. I roletka, wersja mocno taka budżetowa, jeśli o to chodzi. Łapki po obu stronach bagarka. Aha, i klapa z tyłu jest dzielona, podobnie jak w Civicu ósmej generacji i słyszałem głosy, że to bardzo przeszkadza w cofaniu, bo nie widać, bo tu się załamuje, bo coś tam. Jak nie widać, to trzeba iść do lekarza od oczu. No i z tyłu są też Lexuski na ledzie. Super sprawa. Bardzo dużo osób mówi, że ten plastik jest tutaj taki straszny i te plastiku jest tutaj za dużo, jest morze plastiku i tak dalej. No i wszystko takie plastikowe. Tak i nie, bo ten plastik jest zrobiony z roślin włóknodajnych, także tak naprawdę to jest takie ekotworzywo. Zresztą tutaj jest taka tekstura, która do tego nawiązuje. Pokażę Wam. A no właśnie, i jest tutaj taka strukturka, taka no ewidentnie rośliny włóknodajne. Tak do kroniki, to w 2.11 był lift, w którym zmienili lampy z przodu. Podobno zderzak, podobno coś w środku, ale zauważycie też tylko lampy z przodu i lampy z tyłu. Według mnie z tyłu ładniejsze są te przedliftowe, jak to często bywa. Prius zawsze ma ten sam napęd, właśnie tak jak iPhone. Technicznie jest taki sam, może się różnić jedynie wersją wyposażenia, nagłośnieniem, jadącym z tyłu rowerem. I to tyle tak naprawdę. Tutaj mamy taki gruby, naprawdę gruby welur. 298 tysięcy, 10 lat i żadnego przetarcia, żadnego zużycia na tym welurku, więc się naprawdę postarali. Może się różnić ekranem, może się różnić głośnikami. Tutaj JBL-a nie mamy, ale jest 6 głośników i grają naprawdę bardzo fajnie. Zresztą jak to w Toyocie. No jest takie tłuste, grube. Tego się nie da tak nawet zagiąć jakoś. To jest, ja wiem, ze 2 czy 3 mm, jak to się tak złapie. Z tyłu jest jeszcze światełko, co jest super. Jak się dzieciaki zapinają w foteliki, to nie trzeba im pomagać.
To tak, tu są przeciwmgielne, tu są kierunki. Mogły tu by być dzienne, a kierunki umieścić tu, ale nie. Tu są długie, tu są pozycje, a tu są mijanki. To nie są ksenony, są na soczewce. Ksenony miałyby oczywiście spryskiwacze. Normalnie Toyota. Normalnie. Tu jest dużo gorzej, bo tu już jest redukcja wagi na wygłuszeniu. Blaszak. Teraz pytanie zagadka. Co to jest? Nie, to nie jest drążek zmiany biegów. To jest najładniejszy na świecie drążek zmiany biegów. Ładniejszego już nigdy nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że Toyota już nie robi niebieskiego tego kawałeczka, tylko robiła czarne, a potem się zupełnie z tego wycofała i robią standardowy, tak jak dla zwykłego automatu. Dla mnie to jest super. Po każdym ruchu, gdy wrzucimy sobie D czy R, czy wrzucimy na luz, czy włączymy B, zaraz opowiem, zawsze joystick wraca w to samo miejsce. Mega sprawa. Bardzo, bardzo to lubię. Tryby jazdy. Gdy wystartujemy samochodem, odpalimy, wrzucimy D, jedziemy na, można powiedzieć, zwykłym trybie. Bez dotykania tych guzików. Możemy sobie włączyć tryb elektryczny. Jeżeli chcemy sobie, nie wiem, cichutko podjechać gdzieś po prostu, nie wiem gdzie i po cholerę. Ale możemy na takim trybie elektrycznym przejechać 2-3 km. Wtedy nam się silnik benzynowy nie uruchomi aż do rozładowania baterii. Do pewnego momentu oczywiście, bo baterie, tak jak wcześniej mówiłem, pracują od 20 do 80% swojej maksymalnej pojemności. <clears throat> Tryb Eco po prostu znieczula, można powiedzieć, mówiąc tak popularnie, pedał gazu. Wciśnięcie po prostu generuje mniejszy sygnał na silnik i po prostu odcina nam moc, tak w dużym skrócie. Jest jeszcze Power Mode, zwany często trybem sportowym. Nie wiem skąd sport w Priusie, ani sport z rozszyfrowania tutaj skrótu PWR. Dla mnie to chyba Power. I tu tak naprawdę zmienia się charakterystyka nie tylko właśnie pedału przyspieszenia, ale też szybciej silnik benzynowy wkracza do akcji i pomaga elektrycznemu w starcie. I naprawdę, jeżeli to wciśniemy, to się dzieją bardzo fajne rzeczy na starcie, później już niekoniecznie. Co tu jeszcze jest ciekawego? Jest cup holder, w którym mam rękawiczki. Tu jest bardzo duży podłokietnik, który się nie reguluje, ale się przesuwa. Tu jest dodatkowy kubeczek, tu można to wyjąć. Jak już otworzymy ten temat, to możemy sobie to otworzyć całkowicie. Szufladka i tam jest jeszcze całkiem sporo miejsca. Hyc. Schowek pierwszy. No proszę, jest Kasiuta. Fajnie. Schowek drugi też z guzika. Tam jest jeszcze jakieś światełko.
Aha, jeszcze nie powiedziałem, ten tryb B, który tutaj mamy, to jest taki, nie wiem, to się chyba w autobusach nazywa retarder, chociaż to trzeba jeszcze sprawdzić, zanim to pójdzie na wizję. W każdym razie bardziej obciąża silnik przy hamowaniu tym tematem do odzyskiwania po prostu prądu. To, tak jak mówiłem, nie jest ekran, tylko jest to rzutnik, a gdy na kierownicy dotknę guzika, nie naciskając go, to na ekranie pojawia mi się jego podświetlenie, czyli bez patrzenia, gdzie dotykam, widzę to na ekranie. Dobra, to tutaj będzie stop dla tych, którzy nie wiedzą w ogóle, o co chodzi z hybrydami.
W zwykłym Priusie, jedynce, dwójce, trójce, czy też w Aurisie, RAV4, teraz też Corolli i Camry, zwykła hybryda oznacza, że jedziemy normalnie na stację paliw i do baku wlewamy benzynę. I tak naprawdę tyle nas to obchodzi. Nic nie podpinamy do gniazdka, nic się nie ładuje, po prostu jeździmy. A gdzie ten prąd? W bagażniku ma baterię i to takie duże. I właśnie tam jest prąd. Prąd idzie na koła, gdy ruszamy, chyba że mocno ruszamy, wtedy silnik spalinowy im pomaga. Potem spalinowy ładuje baterię. Tak mocno spłycając i w dużym skrócie. Okazuje się, że praca silnika spalinowego ładującego baterię jest bardziej wydajna niż praca silnika spalinowego napędzającego koła. Spotkałem się oczywiście z pytaniami, no dobra, to ile to pojedzie na tym prądzie? No niedużo, bo około 3 km. I wtedy najczęściej pojawia się śmieszkowanie ludzi, ale oni znają się tylko na tarciu chrzanu. Ale o takich to szkoda czasu. Wersja plug-in to to samo, tylko że możemy sobie te bajerki doładować z gniazdka w garażu i wtedy na prądzie przejedziemy 20 czy tam 30 km. To już spoko, bo trasę dom, praca, dom czasem można ogarnąć tylko na prądzie, a jazda na prądzie to koszt około 10 zł za 100 km. Fajnie, bardzo fajnie. Do tego cicho i szybko. Szybko w Priusie? Ano szybko, bo silnik elektryczny daje swoją pełną moc cały czas. Czyli wciskamy, powiedzmy, że gaz, a on już daje swój maks. Do tego dołączy się benzyna i spod świateł jest zdziwienie, że damski ekosamochód znika z przodu, gdy inni szukają swojej dwójki w dieslu.
Zawieszenie jest całkiem twarde, jak na taki z pozoru ekosamochód i prowadzi się dość stabilnie, ma całkiem spoko układ kierowniczy, a jeżeli chodzi o Toyotę, to nawet bardzo, bardzo spoko i bardzo, bardzo sztywny. Nagranie tego Priusa to tak naprawdę najtrudniejszy samochód, jaki nagrywałem, bo mam mega dużo tematów, które warto pokazać, a ja po prostu tego nie zrobiłem, bo raz, że ja jeszcze części nie znam, a dwa, że po prostu się gubię, tyle tego jest, także sorry, jeżeli pominąłem coś istotnego, dajcie znać w komentarzu, co warto byłoby jeszcze opisać czy pokazać, może zrobię dogrywkę tego filmu. Naprawdę, fajne auto, mega fajnie się tym jeździ. Czy polecam taki samochód, czy mogę go zarekomendować? Na pewno tak i dodam, że tylko czekam tak naprawdę po jeździe hybrydami, aż stanieją Tesle. Inna jazda, ale bardzo fajna. Bonus taki, że po prostu miałem dwa auta, których nie zdążyłem nagrać, bo się sprzedały. Pierwszy z nich to była Fabia 2015 rok, 1.4 turbo diesel, 105 koni. Przyspieszenie było bardzo fajne jak na taką małą budę, ale strasznie nurkowała przy hamowaniu i tak naprawdę jeżeli chodzi o silnik, to pijany murarz ma wyższą kulturę pracy. Da się tym jeździć, ale to samochód dla osób, które samochodów po prostu nie lubią. A no i drugi samochód to był Ford Focus 2, chyba 16 rok. Trójka po lifcie, 1.5, też diesel, 120 albo 125 koni. Gracz z tej samej ligi co Golf, siódemka w kombi, który miałem też u siebie, Astra 1.6, tam chyba była też w kombi. No, gracz tego samego segmentu i bije ich po prostu na głowę. Prowadzenie to jest zupełnie <laughs> inna bajka w porównaniu do Astry czy do Golfa. Wiadomo, że Golf jest lepiej wykonany w środku, ale ten Focus nawet się nie chciał przechylać na zakrętach, po prostu jechał jak posrany. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, tak samo, dużo, dużo lepsze, mimo mniejszej pojemności i teoretycznie bardzo, bardzo podobnej mocy, to przyspieszenie dużo, dużo lepsze od Astry czy od Golfa. Jeżeli tutaj się wahacie pomiędzy takimi autami w kombi, to bierzcie Focusa, bo naprawdę zupełnie co innego, za dużo mniejsze pieniądze niż na przykład Golf, tylko że ma słabe nagłośnienie, to na minus. Aha, Was oglądających ten kanał, subskrybujących ten pseudo, powiedzmy, kanał, jest już prawie 200 osób, także bardzo dziękuję. Szczerze się nie spodziewałem odzewu, że 200 osób w ogóle kliknie, że będzie chciało obejrzeć cokolwiek z moją facjatą, także fajnie, bardzo to miłe. Dzięki za wszystkie dobre komentarze, za niedobre też dzięki. I prośba o udostępnienie czy to tego, czy jakiegokolwiek innego mojego filmu tam u siebie na przykład na Facebooku. Może to pomoże, może zaszkodzi, zobaczymy. Z góry dzięki. Do następnego.